Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Dying Light The Beast. W tym filmie pokażę Wam, gdzie możecie znaleźć trzy bardzo fajne bronie na początek gry, które ułatwią Wam właśnie rozgrywkę. A więc zaczynajmy. Pierwszą taką miejscówką, którą y, łatwo jest znaleźć właśnie na początku gry, tutaj mamy właśnie klasztor. Udajemy się tutaj trochę na wschód. Będziemy mieli tutaj taką kryjówkę, możecie to sobie zabezpieczyć i udajemy się tutaj, mamy taki jakby kwadrat. No i jedyne co musimy zrobić, to tak naprawdę udać się tutaj do tego domu. Jak widzicie, znajduje się on właśnie tu, tutaj mamy taki klif. No i teraz będziemy musieli wejść na jego szczyt. A więc teraz już jesteśmy praktycznie na samej górze i wchodzimy sobie tutaj na taki jakby balkon i jedyne co musimy teraz tutaj zrobić, po prostu podskoczyć i wziąć sobie ciupagę. Ciupaga jest, jak widzicie, legendarnym toporem jednoręcznym, co sprawia, że jest ona bardzo silna na samym początku gry. I jak widzicie, mając drugi poziom postaci, ja już tutaj posiadam właśnie taką oto ciupagę. Jest też ona wyjątkowa, ponieważ jak widzicie, można nią rzucić, a ta do nas zaraz przyleci, tylko musimy chwilę poczekać. I jak widzicie, ta do nas wróciła, także jak widzicie, można dzięki temu też atakować przeciwników na dystans. No i poza tym sama broń ma całkiem fajne statystyki do zbierania przedmiotów, jak i właśnie walki, także naprawdę polecam Wam ją tutaj zdobyć. No dobra, także znajdujemy się w strefie przemysłowej, gdzie znajduje się druga już to fajna broń, która zadaje całkiem spore obrażenia. No i będziemy musieli się udać tutaj do tego marketu, który znajduje się tutaj na granicy tej strefy przemysłowej. On jest dosyć niedaleko właśnie Starego Miasta, więc nie powinniście mieć dużego problemu, żeby się tutaj dostać. No i teraz tak, wchodzimy sobie tutaj po tej drabinie właśnie, którą tutaj macie rozmieszczoną, na dach. No i gdy już jesteśmy na dachu, to jedyne co musimy zrobić, to otworzyć tutaj drzwi. No i gdy już to zrobimy, no to wchodzimy do środka. Tutaj mamy trochę surowców, jeżeli ktoś sobie chce zebrać. No i teraz naszym głównym zadaniem jest otworzenie właśnie tej skrzynki. No i żeby to zrobić, no to musimy zapukać aż chyba osiemdziesiąt razy. Także ja tutaj w to postukam i widzimy się za chwilę. No i udało nam się właśnie otworzyć tą skrzynkę i mamy tutaj maczetę Strauss Broda. Także to też jest właśnie kolejna super broń, którą możemy znaleźć na początku gry. No i jak sobie wyjdziemy teraz w nasz ekwipunek, no to możemy zobaczyć, że ma ona dosyć ciekawe statystyki, ponieważ ma szansę na rozczłonkowanie plus sto procent oraz obrażenia zwiększone w nocy o dwadzieścia procent, co też jest moim zdaniem bardzo fajnym bonusem, no bo bijemy po prostu większe obrażenia w nocy. No i tu jeszcze mamy, że prędkość regeneracji jest zwiększona, także to też jest dosyć spoko. Też słyszałem, że podobno jak atakujemy przeciwników, to słychać takie specjalne dźwięki. Ja nie wiem, ile w tym jest prawdy, bo ja tam ich za bardzo nie słyszałem, ale jeżeli wy usłyszeliście, no to możecie napisać w komentarzu, że ta maczeta właśnie też wydaje jakieś specjalne dźwięki. Kolejnym przedmiotem, który możecie zdobyć na początku gry, jest wyrzutnia pił tarczowych, która znajduje się tutaj przy silosie i w zasadzie to, żeby ją otrzymać, no to musicie zabezpieczyć tą strefę, więc gdy już to zrobicie, to wystarczy wejść tutaj na górę. Wchodzicie tutaj do takiego jakby kontenera, przywracacie sobie prąd, używając tej dźwigni. No i gdy to zrobicie, no to macie już bezpieczną strefę aktywowaną. Tutaj macie jakieś rzeczy do pozbierania, ale głównie chodzi mi tutaj o wyrzutnię pił tarczowych, na którą podnosimy sobie tutaj schemat i właśnie już ją możemy sobie wytworzyć. Pamiętajcie tylko, że jest ona dosyć droga, bo potrzebujemy do niej baterii i części do broni palnej, więc raczej na początku samym jej nie zrobicie, ale będziecie mieli już jej schemat i gdy po prostu nazbieracie materiały, to będziecie mogli sobie takową zrobić, a ta jest dosyć silna, co zresztą tutaj możecie zauważyć na nagraniu. No dobra, więc ostatnim takim przedmiotem, który jeszcze możecie sobie szybko zdobyć i jest on bardzo blisko właśnie tutaj tego silosu, jest właśnie hartowany łom, który znajduje się w stacji uzdatniania wody. Będziecie musieli tutaj wejść na taki oto silos, tak, albo jakiś taki pojemnik z wodą, trudno stwierdzić, co to tak naprawdę jest, ale po prostu wchodzicie tutaj po tej rynnie, no i jak już to zrobicie, no to tutaj pojawi się właśnie na nas schemat, który wystarczy tylko podnieść i już od razu macie hartowany łom w waszych schematach. Jest on od razu ulepszony na legendarny, więc nie musicie go tam ulepszać żadnymi podręcznikami, tylko gdy już sobie właśnie pójdziecie do waszego stołu rzemieślniczego, no to będziecie mogli go wytworzyć. Także to są takie wszystkie, myślę, że łatwe bronie legendarne do zdobycia na początku gry. Powinny wam one pomóc w walce z zombiakami i innymi przeciwnikami, także ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, cześć.